No siema, siema widzowie, z tej strony Mikson12Plus. Witam was na moim kanale. Dziękuję wam za dobicie 100 nowych wyświetleń pod moim wczorajszym filmem. Dzisiaj powitaliśmy rok 2025. Dzisiaj jest pierwszy film na kanale z tego roku. Już 6 czy 7 miesięcy nagrywamy. A dzisiaj, widzowie, taki specjalik na rozpoczęcie nowego roku, żeby wam się miło oglądało. Zostawcie łapkę w górę, a my sobie lecimy. I możecie zostawić też suba, bo lecimy po 45. A, widzowie, i w ogóle z tym nowym kanałem, z Maciejem Macisławem, jest w formie przygotowywania, także jutro albo pojutrze już dam informację, kiedy będzie zakończenie. Dzisiaj będziemy sobie, widzowie, testować umiejętności na rankingowych. Czyli dzisiaj po prostu będziemy sobie grali tylko rankingowe i będziemy testować sobie po prostu, widzowie, umiejętności, czyli że save, klacze i tym podobne. Czyli że gramy sobie po prostu rankingowe i jak się długo utrzymamy. To jest wliczane i zapisywane, widzowie. Akurat przygotowałem tutaj karteczki i podsumowanie napiszę, widzowie, w komentarzu. Przygotowałem sobie karteczkę i zagramy sobie dzisiaj z 7 czy 8 gierek. Laser Tracer napiszę. Okej. Okej, napisałem, widzowie. I napiszemy sobie czas, którym się utrzymałem. Winów, widzowie, nie liczymy, tylko czas. Laser Tracer napisane. Tu czas jest, widzowie, automatycznie liczony. No niestety utrzymaliśmy się tylko 26 sekund. Już zapisujemy 26, 90. Dobra, Laser Tracer już jest zaliczony. Minus 10 punktów rankingowych, ale my tego nie zaliczamy, widzowie. Jutro w ogóle, widzowie, jest nowy karnet Stumble Guys za 12 godzin. Napiszcie w komentarzu, czy kupujecie, bo ja, widzowie, kupuję oczywiście ten karnet. Ja to wszystko mam ukończone. Lecimy sobie drugą giereczkę i zobaczymy, widzowie, jaką mamy mapę, to automatycznie ją zapiszę. I dam wam odpowiedzi wszystkie w opisie z hashtagami razem. Tylko że hasztagi będą troszkę niżej, będą napisane czasy. Jeżeli nie chce wam się patrzeć czas, to wiecie po prostu. To po prostu napiszę po prostu. Zobaczymy, co będzie na następną grę. Druga gierka. Laser Dash.
Dobra. Widzowie, napisałem Laser Dash już. I zobaczymy, widzowie, ile się utrzymamy. Bo to jest, widzowie, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Ile się utrzymamy. Bo wiecie, że na Block Dashu jestem bardzo dobry. A jeżeli chcecie, żebym się zmierzył z Maciejem Macisławem na Block Dashu Endlessie, kto się dłużej utrzyma, oczywiście z emotkowaniem i nie współpracy, ale spokojnie, lubimy się, tylko że w grze nie współpracujemy i się emotkujemy, to możecie napisać. Po prostu, widzowie. Co tak filmik. I dlaczego gramy akurat tym skinem, a nie na przykład takim specjalnym? Ponieważ ten skin... No, widzowie, ja znowu zepsułem. Dobra, widzowie, to czas jest tutaj nieznany. Widzowie, tutaj Laser Dash jest nieznany czas, ponieważ on się liczy dalej. Także Laser Dash się nie wlicza, ponieważ czas dalej leciał. I sobie go skreślamy. Ok. Lecimy następną giereczkę, widzowie. Bo Laser Tracer 26 sekund i 90 milisekund jest wliczone. Dobra, zobaczymy, co będzie, widzowie, na następną giereczkę. I uwaga, co to będzie? Napisałem, widzowie. Laser Tracer drugi raz. Wow! On nas zamotkował, gościu. Musimy tego, widzowie, OHSP, musimy tego zlikwidować. Perfekcyjnie, widzowie. Tego, który mnie zamotkował, został pomyślnie pokonany, widzowie. Kolejny. A może, widzowie, nawet to wygramy? Wow. 40 sekund za nami, widzowie. Wow. A, zapomniałem, widzowie, że ta tarcza przecież chroni przed ciosami. Dobra. Dobra. Barbie Cash. <laughs> Jest! 26,90. Stary czas. Także tutaj czas nieznajomy, bo tutaj było 26,90, ale widzowie, to też się wlicza, bo jest czas 206,90 sekund. Dobra, to się nie, to widzowie, nie będą tutaj same rankedy, tylko zagrajmy sobie może wydarzenie. The Other Side Teams. Jedno. To się oczywiście, widzowie, nie wlicza. I tutaj dopisujemy V2, że mieliśmy dwa razy Laser Tracer LT 26,90 sekund. Gdzie, widzowie, LT to znaczy Laser Tracer. I tutaj 26,90 sekund. Tutaj, wiecie, The Other Side Teams. Zaczynamy. Widzowie, jak jutro zakupię karnet, to od razu te skinki będą automatycznie odebrane i będą pokazywane na odcineczku. Nowe skórki, widzowie. Będą pokazywane. O nie. Zepsuliśmy to, widzowie. Jeszcze ja. Odratujcie mnie, błagam. Dzięki. Ło. Dzięki Bogu. Wow. Okej. No nie, odrodziliśmy teammate'a, on zginął chyba. Czy chyba nie zginął? Wow. Wygraliśmy to, widzowie. Okej, wygraliśmy, widzowie. Zobaczymy, co dalej będzie, bo mamy już Laser Tracer, ale skoro mieliśmy jednakowy czas, to jest bugowany, widzowie. Skoro mieliśmy takie same mapy, to one się nie wliczają. Jeżeli pobijemy ten czas, widzowie, to wtedy skreślamy drugie Laser Tracer, napiszemy i skreślamy tylko stary czas, dopisujemy nowy. No i zobacz, tutaj będzie jeszcze chyba z 5 giereczek. No to jest tylko testowanie umiejętności, także to się nie wlicza, bo kiedyś te statystyki mogą się zmienić. Także no.
A ja codziennie trenuję, żeby jak najlepiej wam się oglądało. I żeby ten kanał się ze Stumble Guys rozwinął oczywiście, bo na razie będzie tylko Stumble Guys z tej gry. Potem będzie House Flipper, coś tam będzie czyszczenie domów, malowanie ścian. Czy warto kupić House Flipper będzie specjal z okazji 100 subskrypcji, czy tam 90 będzie chyba, ale to szczerze, to są tylko moje pomysły, widzowie, i nie bierzcie tego na serio. Mamy Laser Dash w ogóle. Bo widzowie, pamiętacie, jak tym Laser Dash nam się czas zatrzymał? Tylko widzowie, będziemy musieli bardzo szybko zapamiętać tą liczbę. A jeżeli nie, to po prostu sobie, widzowie, napiszę po filmie i dam wam w opisie wszystko napisane. Bardzo wam, widzowie, dziękuję, że oglądacie moje filmy. Wow, 30 sekund. Laser Dash. Piszemy, widzowie, Laser Dash. 30 sekund i 0,6 milisekund. To lecimy. Defan oczywiście tutaj jakiś musi być. Plus 25, widzowie, jest bardzo dobrze. Na razie. Może sobie na tym odcineczku platynę, bo to jest bardzo ciekawe. Jakby coś to powiedzieć, to jest nowa ranga. No patrzcie. Ja tutaj wcześniej miałem tylko golda. Raz miałem. To tutaj zamierzam być, widzowie, mistrza przynajmniej. Przynajmniej, widzowie, bo ja próbuję być czempiona, ale nie wiem, czy mi się to uda. Dobra. Żeby tak, widzowie, nie było, to ten jeden Laser Tracer skreślimy, bo widzowie, bo nie może być ten sam czas i on się wliczać nie może. I czas skreślony. Jeżeli nam się wylosuje, pobijemy czas, dopiszemy nowy czas, widzowie, po prostu. O! Laser Tracer, widzowie, co jest grane? A bo dobra, gdy zawsze będzie Laser Tracer, nie zapisujemy. Po prostu gramy. Ej, ping, ping, widzowie. Widzieliście to? 100 pingu ponad. Dobra. Okej. Dobra. Perfekcyjnie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście poradniki ze Stumble Guys, bo naprawdę to może się ta seria wybić. Jak wam bardzo się spodoba, to oczywiście będę ją robić dalej. Tylko że na razie, widzowie, musimy daily skończyć. To będzie tak będzie po 31 stycznia. Chyba. Albo po 20, nie wiem, widzowie. To muszę ja zdecydować.
Perfekcyjnie. Minuta, widzowie. Wszystko dam wam w opisie. Dobra. Wow. Widzowie, niech tam się tylko emotka serca, widzę, restartuje. Dobra. Wygraliśmy, widzowie. Mamy stary czas. 30:06, nowy czas na Laser Tracer. 30:06. Okej. Wiem, że to było na Laser Dashu, ale nieważne. Po prostu lecimy. Dobra, zaraz będzie złoto 3. Dobra, to widzowie, lecimy dalej. Mam nadzieję, że teraz będzie remaster albo Yeti Jets. Yeti Jets. Ale ja nie lubię tej mapy, to nie. Okej. No osobiście, widzowie, na Laser Tracer mamy 30 sekund. Może tam obliczało więcej, ale tak się wyliczyło na koniec. Także my liczymy ten czas na koniec. Jeżeli pobijemy i się nie zaliczy, to nie wpisujemy po prostu, albo zapisujemy tyle, ile było. O! Teraz jest nowa mapa, Rush Hour. Perfekcyjnie. Rush Hour Legendary. Zdążyłem tylko, widzę, skrót napisać. Ale to... Ja wszystko, widzowie, zostawię w opisie, także nie musicie się martwić, że musicie cały czas ten brać. Okej. O! Dobra. No nie, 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 nie. Dobra. Widzowie, to zapisujemy sobie Rush Hour Legendary. Mamy 46 sekund i 43 milisekundy. 46 tutaj mamy. To lecimy dalej. Skoro to się wlicza, to już mamy 3, to jeszcze niech będzie 5 gierek tam. Zapisujemy. Laser Tracer już, widzowie, jest rekord ostatecznie 30 sekund i 6 milisekund. I lecimy następne.
Dobra, lecimy, widzowie, następne. 14 graczy, no. No. Sprawdzamy, widzowie, co będzie na następną. I uwaga, mamy znowu Rush Hour. Dopiszemy V2, że dwa razy. Jeżeli, widzowie, czas pobijemy, to oczywiście <laughs> zwaliłem jakiegoś gracza. I widzowie, o tego będę miał. Ja od tego, to ciastko będę miał. Tego pierniczka będę miał, widzowie. Ej, o ten jest ładny. On jest ładny. Nara Julen. Chyba to jest jakiś youtuber, widzowie. O, ty chciałeś mnie zwalić. Chyba to jest bot. Dobra. No widzowie, kolejny. Nie. Dobra. O ty, uciekł. Żeby nie czuć się winny, widzowie. Dobra, osobiście, widzowie, to ten rekord nie jest znany, ten czas. Zakończamy na minucie, ale to, widzowie, liczy się nasz czas. Także usuwamy V2. I to, widzowie, się nie wlicza. I lecimy następne 4 gierki. To oczywiście się wlicza jako gierka. Dobra. Lecimy, widzowie, następny. Mam nadzieję, że teraz nam przyniesie Block Dash Remaster, bo to jest, widzowie, najlepsze. Muszę, widzowie, wyrwać kolejną karteczkę, żeby napisać. Na przykład mamy sobie jeszcze jedno, bo tyle, widzowie, nam chyba wystarczy do napisania i będę musiała potem przepisać do opisu. Ja napiszę w ogóle tutaj, to nawet skreślone, widzowie. Laser Dash coś tam, coś tam, Laser Tracer. Napiszę to, tylko że z tak specjalnym drukiem. No kolejny, to widzowie się nie wlicza jako gierka, ale jako gierka się wlicza, ale czas nie. Czas zostaje. Chociaż to jest 46 sekund.
Dobra, jeszcze te trzy gierki, widzowie. No minus 10. Bardzo dziękuję, Stumble Guys. Nawet nie dacie mi wygrać żadnego meczu. Ale widzowie, zobaczycie jeszcze, że będę bardzo dobry graczem Stumble Guys. Nauczę się robić każdego save'a. Nie wiecie, widzowie. To jest moje marzenie, widzowie, żeby ten kanał i ten kanał nowy, co się będzie dopiero rozwijał, się rozwinęli. Będzie ikonka, widzowie, zatwierdzonego użytkownika. I mam nadzieję, że to, widzowie, dotrzymamy. Remaster. Block Dash Remaster jako skrót, widzowie. Dobra. Jak wygramy, to napiszę, że Block Dash Remaster. Tutaj, widzowie, czasu nie ma na górze, jak możecie zauważyć. Ło! To, widzowie, ten czas się nie wlicza. I skreślimy sobie. Okej. Skreślone. Widzowie, ja tam piszę w skrótach niektóre, ale wiecie, ja zawsze piszę, wiecie. A widzowie, w ogóle, jak powstał kanał? To jest w ogóle ciekawa historia. Ponieważ ja nagrywałem jeszcze kiedyś, rok temu ponad, zacząłem nagrywać te kanale Mikson12. Jeżeli ktoś nie wiedział, że taki kanał jest, to może zostawić chociaż suba. Bo widzowie, ten kanał też się bardzo dobrze rozwinął. Mamy tyle samo subskrypcji, co na nim. Oficjalnie teraz. Jeżeli chcesz mi polepszyć dzień, to zostaw suba na obydwu kanałach. Okej. Może wytrzymamy. Dobra. Jest. Jest to ostatni gościu. Okej. O. Dobra. Dobra. <clears throat> Dobra, skoro Laser Tracer, dobra. Ten słuchajcie był trzejka, ale dobra. Block Dash Remaster.
Skreślony. Rush Hour Legendary 46 sekund. O! Widzowie, akurat to nam się przyda. Na jutro by nam się przydało, widzowie. Ale szkoda. No dobra, ale daj coś jest. Dobra, to lecimy dalej. Widzowie, od teraz będę grał chyba tym skinem cały czas, bo ten skin jest bardzo ładny. I w ogóle zamierzam stworzyć nowy banner na YouTube'a i nowy awatar, bo już nie zamierzam mieć tego Mixon 1.2, bo widać, że to jest bardzo sztucznie AI. Wiem, wygenerowałem to AI, ale to tylko dzięki specjalnemu narzędziowi Copilot AI B od Microsoftu. No to wiecie, ja mogę wygenerować lepszy, ładniejszy banner też. Mogę banner wygenerować. Wygeneruję sobie banner przez aplikację Canva. Canva to darmowe urządzenie do tworzenia obrazów, banerów, wymiarów, napisów i takich podobnych. Tylko aby uzyskać pełny dostęp do tej aplikacji, bo ona oczywiście jest darmowa. Aby nie wejść na fałszywe strony, wpiszcie sobie www.canva.com. Stwórzcie konto lub się zalogujcie i idziecie. Ale to się wlicza, to jeszcze dwie gierki. No sorry, bo tam wiecie. Ja nie nawiązuję z tym współpracy, ale tylko wam mówię, że jak chcecie stworzyć jakiś dobry baner, czy jakiś awatar na YouTube'a, to szczerze polecam wam wziąć od Canvy, bo nie dość, że ten program można przesyłać przez Google pliki, na przykład awatary, można sobie, wiecie, wgrać. Czyli, że macie jakieś obrazy na pulpicie, klikacie wgrywać pliki, wgrywacie pliki z danego folderu czy z pulpitu i macie, zmniejszacie rozmiar lub zwiększacie. Tylko żeby pamiętajcie, że to trzeba zapisać, a jeżeli nie wiecie, jak zapisać, to zrobię poradnik dla tej strony. W sumie, widzowie, jutro chyba wpadnie poradnik, jak w ogóle zapoznanie się z programem Canva. To jest program, widzowie, do edytowania filmów. Znaczy nie filmów, tylko obrazów, przepraszam. Dobra. Widzowie, to lecimy następny. Teraz się musimy skupić. Przepraszam, tyle czasu przegraliśmy. Dobra, robię save'a, widzowie. Nie, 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 nie wyjdzie nam save. To dobrze. Okej. Dobra.
Zaraz walnę w ten monitor, widzowie. No, jakoś widać, widzowie, że mi tragicznie idzie, ale to, widzowie, to są tylko formy testowe. Jeszcze zobaczycie moje umiejętności, bo się zagadałem dzisiaj. Zagadałem się normalnie. A jeżeli chcecie taki film z Merezem, to napiszcie w komentarzu, bo wiecie, ten film mi poszedł tragicznie, a jak będzie miał dużo wyświetleń, to nawet git. Ale nie zamierzam, może ten film, bo może poprosiłbym was, żeby ten film trochę się nie wybił, ale jak chcecie, to niech się wybija. To od was zależy, nie ode mnie. Dobra, sprawdzamy, widzowie, co będzie następną grą. Rush Hour Legendary. Ja sobie tu, widzowie, dla utrudnienia przykleiłem sobie dwie karteczki do monitor, ja tu mam wszystko napisane. Będzie mi ciężej z tym grać. Karteczki, widzowie, mamy tu przyklejone, ale widzę przez te karteczki, bo one są czerwone. O nie. Nie! Ty gnoju. No dobra, widzowie, to proszę was, ten film niech się nie wybija, bo wyszło mi tym tragicznie. Ja się z wami żegnam. <laughs> Hehehe. Cześć! A, podsumowanie, widzowie, bo tutaj mam karteczkę. To tak, Laser Tracer 30, mieliśmy wcześniej 26 sekund i 95 sekund, a przegoniliśmy czas 30 sekund i 6 milisekund. To Laser Dashu nie, Laser Dash ma 30 sekund i 6 milisekund, Rush Hour Legendary ma 46 sekund i 43 milisekundy. To jest podsumowanie tej całej gierki. Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, a ja się z Wami żegnam. Pa!